Moje doświadczenie targowe jest różne z różnych miejsc w Polsce. Sam e, uczestniczyłem w wielu targach. Muszę powiedzieć, że połączenie imprezy, dużej imprezy biegowej razem z pomysłem targowym wydaje się jak najbardziej trafionym pomysłem. Targi są znane w kraju, to jest jakby pierwszy punkt, który był dla nas ważny. Druga sprawa, e, jesteśmy zainteresowani tym, żeby biegacze poznali produkt, który wprowadzamy na, na rynek. To jest nowy zupełnie produkt, który wydawałoby się jest dedykowany tylko i wyłącznie do Nordic Walkerów, czyli osób chodzących z kijkami, ale po badaniach, które przeprowadziliśmy, wiemy już, że ten produkt, który nazywa się Bungee Pump, jest równie dobry dla osób chodzących z kijkami, jak i dla biegaczy. My jesteśmy niezwykle zadowoleni. Jako Polska Federacja współpracujemy z Instytutem Outdoorowym, który, z którym razem mamy tutaj stoisko. O ile gospodarczo tematami związanymi z sprzedażą, dystrybucją zajmuje się Instytut, o tyle Federacja głosi pewnego rodzaju nową ideę. Ta idea się e, dzięki waszej tu inicjatywie wspaniale realizuje. Natomiast no, nie chciałbym się wypowiadać za prezesa Instytutu Outdoorowego, ale z tego, co obserwuję, jest niezwykłe zainteresowanie tym nowym produktem. E, nie wiem, z czego to wynika. Prawdopodobnie jest taka potrzeba, żeby idea Nordic Walking się rozwijała. Bezwzględnie tak, bezwzględnie tak. Oczywiście nie można ich oceniać na podstawie bezpośrednich sukcesów handlowych czy promocyjnych. One przychodzą z czasem i z naszego doświadczenia wynika, że obecność na, targ- na takich targach jest niezwykle ważna dla każdego z graczy na rynku sportowym. Sami uczestniczymy nie tylko w, ta- w targach krajowych, ale w tym roku byliśmy w Monachium, prawda? Jest to zupełnie inna skala zjawiska, natomiast tutaj na rynku lokalnym w Polsce targi poznańskie robią kapitalną robotę. Współpracujemy z drużyną Szpiku. Na naszych imprezach bardzo często pojawiają się przedstawiciele tej fundacji, prawda? Polska Federacja ma osiem imprez rangi Pucharu Polski. Gromadzimy kilkadziesiąt tysięcy osób, prawda? Na samych zawodników w tym roku było trzy tysiące sześćset. E, oczywiście jesteśmy troszeczkę z tyłu jeszcze za biegaczami, ale Nordic Walkerzy zdobywają sobie równouprawnienie w tej chwili na rynku sportowym, szczególnie sportów out-, outdoorowych. Jak Państwo wiecie, kijki są już wszędzie, w tej chwili wszędzie, w miastach, na wsiach, w małych miejscowościach. Ponad dwa miliony ludzi już w tej chwili w Polsce chodzi z kijkami.
E, To, co teraz robiliśmy razem z drużyną Szpiku, e, no to była taka lekcja pokazowa, gdzie po prostu pokazywaliśmy różne techniki e, chodzenia z kijkami bungee pump, gdzie była te- klasyczna technika Nordic Walking, gdzie była e, klasyczna technika bungee pump i gdzie była technika Nordic Pump, czyli jakby pośrednie coś między tymi dwiema wcześniej omawianymi technikami. Ale to jest zrozumiałe tylko dla osób, które e, uprawiają tą dyscyplinę. E, No i poza tym e, wtedy się ją rozumie, kiedy człowiek osobiście doświadczy. Więc e, ludzie z bungee, e, z Nordic, e, z, przepraszam, e, z drużyny Szpiku dzisiaj doświadczyli osobiście, jakie są zalety treningu z bungee pump. To są właśnie kijki wyprodukowane w Szwecji. Od roku czasu Polska Federacja Nordic Walking testuje te kijki. No i muszę powiedzieć, że wielu Nordic Walkerów, którzy między innymi biorą udział w zawodach organizowanych przez Polską Federację Nordic Walking, jak i w szkoleniach, zakochało się już w tych kijkach. E, To jest zupełnie e, jakby nowa generacja e, produktów dedykowanych dla osób zajmujących się sportami outdoorowymi. To są kijki, które realizują dwie jakby e, podstawowe cechy, które są ważne dla osób korzystających z treningu outdoorowego. Otóż nie tylko rozwijają wytrzymałość, taką cechę, e, którą można przez całe życie kształtować, ale również siłę. Równocześnie, najkrócej mówiąc, równocześnie podczas e, treningu e, z kijkami bungee pump realizujemy trening wytrzymałościowy, czyli cardio trening, jak i trening siłowy.